Zobaczcie, dosadziliśmy sobie dzisiaj takie trawki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Dosadziliśmy też dwa hosty, o takie. Te dwa duże, o, pod słońce to będzie słabo widać. Mam takie trochę jasno zielone, jakby takie trochę żółte zakończenia. Czyli te są takie wszystkie, o te są takie z mniejszymi liściami prążkowanymi. Te to są wielkie prążkowane liście, po prostu zielone. A te to są takie średnie, długie łodygi mają. Może dlatego, że rosły w cieniu. Zobaczymy, jak będą rosły tutaj. Muszę jeszcze chyba podlać, bo mi Sebastian zapomniał powiedzieć, że skończył. One nie podlane, na sucho. O, i tutaj to nie wiem, co to jest, taka trawka okrągła. Słabe, w złym momencie chyba zacząłem nagrywać, bo jest niestety takie słońce, że hej. O, i ja taki mały kamyk jeszcze znalazłem, jeden chyba. Coś tak, chyba tak. To też jest granit czerwony i tam jeszcze mniejszy. To z podjazdu wyciągnąłem. I tutaj poutykałem takimi innymi, żeby to po prostu było stabilniejsze. I jak to kiedyś kaskada ruszy, żeby tu nie wypłukiwała tym roślinkom gleby, bo tutaj w tym roku będą te roślinki właśnie rosły sobie. Także tak to poustabilizowałem, żeby coś tam się już, jakby ktoś skoczył na kamień, usiadł, żeby on się nie przesunął, nie przewrócił. Taki układ mi chyba się podoba, chyba już tak zostanie. O, tak to wygląda ze strony słońca. No i co jeszcze, co jeszcze? A, tutaj lilie wodne. Z czego jedna to będzie lilia biała. O, widzicie? To jest taka zielonkawa i to jest chyba ta lilia biała. A to jest taka czerwonkawa. O, tutaj ma listek nawet już na powierzchni, a reszta, no za parę dni będą pewnie wszystkie liście ładnie na powierzchni. No po prostu położyliśmy je na dnie i mają za krótkie listki. I co? I jeszcze tutaj, o właśnie, jak Sebastian torfik mi przywozi, to posadziliśmy tego dzika. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Różanecznik może, czy coś. Te dwa różaneczniczki tutaj są. Także będzie to ciekawie chyba wyglądać.